Tatry, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię straci. Rysy, stolico moja, na której łonie oto sobie spoczywam i cieszę się tymi wszystkimi widokami dookoła. Czuję się jak orzeł biały z koroną na głowie, który wzlata wysoko ponad góry z rozpiętymi skrzydłami. Czuję się błogo, beztrosko. Nad stanami jest ich stanów stan, jako wieża nad płaskie domy, stercząca w chmury. Wy myślicie, że ja nie pan? Dlatego, że dom mój ruchomy z wielbłądziej skóry. Przecież ja aż w nieba łonie trwam. Gdy na duszę mą porywa ja piramidę. Przecież ja ziemi tyle.
Rysy.
Turyści wchodzący na rysy i schodzący z rysów. Niestety mało widać, bo wszystko zamglone. Po stronie słowackiej nic nie widać. Piękny słoneczny dzień, można zobaczyć Gerlach, można zobaczyć Tatrzańską Łomnicę. Teraz nic nie widać, tylko mgłę. Ale i tak jesteśmy zadowoleni, bo jest ciepło, pięknie, ładnie. Nie ma deszczu, na szczęście, Bogu dzięki. No i rysy widać. Jesteśmy na rysach. Co oni w tym kraju robią? Roi się w tym kraju od paranoików, od ludzi złej woli, od ludzi perwersyjnych, nietolerancyjnych, ludzi, którzy nie mają za nic prawa ludzkie, od ludzi typu ojciec Rydzyk czy Kaczyński, jeden, drugi, od innych polityków, którzy nie wiadomo co robią na polityce. Ten kraj nie wie podstawowej rzeczy, że prawa człowieka są świętością. I ci wszyscy klerycy rozsiani po Polsce pokrzyżowali ten kraj na wszerz i na wzdłuż, na wskroś. Pokrzyżowali i unieszczęśliwili. Grożą Bogiem. Posługują się imieniem Boga, posługują się Bogiem, żeby pomstować na zwykłego człowieka, żeby niszczyć zwykłego człowieka. Ilu ludzi wysłali do domu dla wariatów.
A co ten człowiek prosty jest im winien? Dlaczego się nad nim znęcają? Nikczemnicy, świnie podłe. Jeżeli jesteście cywilizacyjnymi ludźmi, to przypomnijcie sobie tą jedną wielką świętość światową. Prawa ludzkie nie mogą być pogardzane, nie